Karolina Michalczuk, najlepsza polska pięściarka, wróciła ze zgrupowania kadry z Wałcza. Opowiedz, Karola, co robiłyście przez te niespełna dwa tygodnie podczas tego zgrupowania?
No, bardzo ciężko trenowałyśmy, także no, jestem w sumie zadowolona z tego zgrupowania. Dobrze mi się trenowała. Jakie treningi były, to tak jak mówiłam, to już trzeba do trenera Piotrowskiego dzwonić i się pytać.
Ale podczas obozu w Wałczu, w odróżnieniu od tego w Cetniewie, już były pierwsze sparingi.
No, no były sparingi, także i zadowolona jestem ogólnie z tego obozu.
Karola, powiedz, jak nieobecność trenera Piotrowskiego, bo przez większość obozu jednak go nie było, bo przebywał w szpitalu w Świeciu, wpływa na przygotowanie kadry?
Ja myślę, że bardzo wpływa, że nie ma tego rygoru, nie ma tej dyscypliny, takiego, może nie tam nikt sobie nie tego, ale nie ma czegoś takiego, no brakuje trenera Piotrowskiego, jak przyjechał na dwa dni, od razu była inna praca.
Zabrakło też w Wałczu twojego trenera, Władysława Maciejewskiego. On na razie wybrał kadrę seniorów.
To znaczy, czy wybrał? Ja może trochę też trenera Maciejskiego usprawiedliwię, bo trener Rutkowski yy, poprosił, żeby pomógł, nie? No to też tak nie mógł mu bardzo odmówić, ale już na ten ostatni obóz, yy, w B, ostatni B P S, to trener Maciejewski jedzie ze mną do Władysławowa.
Zanim pojedziecie do Władysławowa, przed wami jeszcze zgrupowanie w Karpaczu i, i turniej w Gliwicach. Kiedy wyjeżdżacie w Karkonosze?
Yy, dziewiątego września mamy tam chyba do dwudziestego pierwszego i później mamy ten turniej w Gliwicach.
Czy już wiadomo, kto w Gliwicach wystąpi?
No wszystkie kadrowiczki mają boksować.
Ale czy zawodniczki z zagranicy również pojawią się? Jest szansa?
No na pewno, ale nie wiem, ja nie wiem, kto będzie tam.
Myślisz już o mistrzostwach, mistrzostwach świata oczywiście też, ale o mistrzostwach Europy, które w połowie października w Rotterdamie?
No ja ogólnie jak teraz się przygotowuję, to cały czas o Mistrzostwach Europy myślę, nie? Bo ten turniej w Gliwicach to jest tylko taki, tak jakby sparingi, nie? To, to tym się nie, nad tym się nie skupiamy, tylko nad Mistrzostwami Europy. No wiadomo, że no trzeba też i na turnieju dobrze wypaść, nie? Ale no, najważniejsze są Mistrzostwa Europy.
Czy podczas zgrupowań obozów w Cetniewie, w Wałczu oglądałyście walki przeciwniczek? Czy, czy tak też się przygotowujecie tutaj, żeby, żeby gdzieś tam zobaczyć, jak podejść na przykład Ukrainkę Tatianę Kop, jak zawalczyć tym razem z Adams?
E, to znaczy w Cetniewie oglądałyśmy akurat mój finał z Adams, nie? Bo my zawsze oglądamy te walki, trener Piotrowski ma kamerę, nagrywa te walki nasze i zawsze wieczorami oglądamy, jak mamy wolne. Także no i analizujemy te błędy, które były.